Cześć Wam, mam dzisiaj dla Was materiał o chłodzeniach procesora Savio, serię Frost i serię Vortex. Omówimy sobie każdą z osobna, zobaczymy, co w pudełkach. Jedna jest do bardziej codziennych zastosowań do grania, a druga do takich naprawdę intensywnych sesji gamingowych, więc zapraszam Was do materiału. I zacznijmy sobie od serii Frost X2, czyli tej do trochę bardziej codziennych zastosowań, ale dalej bardzo wydajnej. Na początek trochę parametrów mamy tutaj tak, wentylator 120 mm, mamy dwie rurki cieplne, mamy tutaj współczynnik TDP 125, więc spokojnie obsłuży większość procesorów na rynku. Dlatego mówiłem, że jest dalej bardzo wydajne. I mamy tutaj, słuchajcie, technologię PWM, ale o niej trochę szerzej później. A co do kompatybilności, no to opowiem Wam zaraz przy unboxingu. No i w pudle mamy oczywiście samo chłodzenie, tylną płytkę pod różne rozmiary socketów, ramki montażowe pod procesory Intela, ramkę pod procesory AMD i pastę termoprzewodzącą. A po drugiej stronie barykady mamy ten produkt, czyli Vortex X2. No i tu już jest potwór wydajności, słuchajcie. Wentylator dalej jest 120 mm, ale mamy już 4 rurki cieplne i mamy współczynnik TDP 180, więc jedyna temperatura, jaka się podniesie, to co najwyżej wasza w trakcie grania. Mamy technologię PWM, mamy podświetlenie ARGB, do PWM-u zaraz przechodzimy i tu już nie robię unboxingu, bo generalnie te pudełka między sobą się nie różnią. To samo wyposażenie znajdziecie w serii Frost X2, jak i w Vortex X2. Przechodzimy do PWM-u. Każdy z modeli, czy to Frost X2, czy Vortex X2, jest wyposażony w technologię PWM, czyli Pulse Width Modulation. I czemu ona służy? Dzięki temu możecie sobie płynnie regulować zakres obrotów, w jakim pracuje wentylator. A po co? Ano po to, że część wentylatorów, część chłodzeń pod obciążeniem od razu wystrzela na maksymalną liczbę obrotów na minutę i przez to jest bardzo głośno. A tutaj możecie sobie tym dowolnie sterować, czyli pod daną temperaturę dobieracie sobie dany zakres obrotów, dzięki czemu ta kultura pracy jest po prostu dla Was bardziej optymalna. Świetna sprawa. I przechodzimy teraz do jedynej różnicy pomiędzy Vortexem X2 standardowym a Vortexem X2 ARGB, czyli podświetleniem. Tutaj podświetlenie jest ARGB. Możecie sobie nim sterować z poziomu oprogramowania płyty głównej i dzięki temu możecie dostosować kolory do własnych preferencji. I podsumujmy jeszcze wszystkie wersje produktów, jakie występują. Seria Frost X2 występuje w wersji standardowej oraz w wersji całej czarnej. I mam na myśli naprawdę całą czarną. Czarne są również i żeberka, i rurki cieplne. Natomiast seria Vortex X2 również w dwóch wersjach. Mamy wersję standardową, która ma czarny wentylator i nie ma podświetlenia, oraz wersję z podświetleniem ARGB.
No i pora na kilka słów podsumowania odnośnie chłodzeń Savio serii Frost X2 i serii Vortex X2. Na początek to co wspólne. Obie serie są banalnie proste w montażu. W pudełkach znajdziecie ramki montażowe do większości procesorów Intela i AMD dostępnych na rynku. I co ważne, w obu seriach heatpipesy bezpośrednio stykają się z IHS procesora, więc odbiór ciepła jest bardzo efektywny. Obie serie pracują też w zakresie między 800 a 1800 obrotów na minutę i obie serie są wyposażone w technologię PWM. Natomiast co różne, seria Frost jest skierowana do graczy, którzy szukają wysokiej wydajności, ale trochę bardziej przystępnej ceny, a z kolei Vortex jest bez kompromisów. Tutaj macie najwyższą wydajność, efektowny setup dzięki podświetleniu ARGB, więc które wybrać? No to już zależy od Waszych preferencji, od Waszej zasobności portfela, ale gwarantuję, że Savio Was pozytywnie zaskoczy, jeśli chodzi o cenę. Dzięki bardzo, że byliście z nami. Śledźcie nasze filmy i bądźcie na bieżąco z technologiami. Do następnego!